Czy można sobie wyobrazić lekarza porzucającego swój zawód, aby zbadać historię, która wymyka się logice? Wśród ewangelistów, którzy spisali życie Jezusa, Łukasz wyróżnia się ze szczególnego powodu. Nie był naocznym świadkiem wydarzeń, ale udało mu się zebrać najbardziej szczegółowe relacje o Chrystusie. Jako lekarz wykształcony w tradycji greckiej, zastosował swoją naukową precyzję do rejestrowania faktów, przeprowadzania wywiadów ze świadkami i organizowania informacji w jasny i przekonujący sposób. Historia Łukasza nie zaczyna się w Jerozolimie czy Betlejem, ale w jednym z najbardziej wyrafinowanych miast starożytnego świata, Antiochii. Pośród tętniącego życiem handlu i różnorodności kulturowej młody Grek wyróżniał się inteligencją i oddaniem medycynie. Los sprawił jednak, że odegrał on znacznie większą rolę. Luk dorastał w środowisku, w którym kultura grecka mieszała się z wpływami wschodnimi. Antiochia była jednym z największych ośrodków miejskich w Imperium Rzymskim, pełnym kupców, intelektualistów i ludzi różnych religii. Ta różnorodność z pewnością wpłynęła na jego światopogląd. Urodzony w greckiej rodzinie, miał dostęp do uprzywilejowanej edukacji. Od najmłodszych lat wykazywał wielką ciekawość i zdolność uczenia się, cechy, które później będą miały zasadnicze znaczenie dla jego misji jako ewangelisty. W tamtych czasach medycyna była bardzo szanowanym zawodem, szczególnie w tradycji greckiej. Łukasz podążył tą drogą i udał się na studia do Tarszisz, jednego z miast najbardziej znanych ze swojej szkoły medycznej. Tam zetknął się z naukami Hipokratesa, ojca medycyny, który podkreślał znaczenie uważnej obserwacji i szczegółowej dokumentacji. Ta metoda studiów ukształtowała jego styl pisania i podejście do rejestrowania wydarzeń z życia Jezusa. W latach formacji Łukasz rozwinął swoje badawcze oko. Greccy lekarze byli szkoleni w poszukiwaniu przyczyn chorób i starannym dokumentowaniu objawów i metod leczenia. Ta dyscyplina dała mu wyjątkową umiejętność analizowania informacji, sprawdzania źródeł i dokładnego pisania. Jego opanowanie języka greckiego było również dodatkowym atutem. Oprócz biegłości w języku potocznym, Lukas opanował literacką grekę, dzięki czemu jego pisma wyróżniały się wyrafinowaniem i przejrzystością. Po ukończeniu studiów Łukasz zaczął praktykować medycynę w różnych częściach Cesarstwa Rzymskiego. Ten okres podróży i kontaktu z różnymi ludami poszerzył jego wrażliwość na ludzkie cierpienie.
Był świadkiem trudności, z jakimi borykali się chorzy, zmarginalizowani i ludzie w trudnej sytuacji. To doświadczenie stało się później widoczne w jego pismach, w których zwracał szczególną uwagę na chorych, kobiety i ubogich, grupy często ignorowane w starożytnym społeczeństwie. Podczas swoich podróży Łukasz miał kontakt ze społecznościami żydowskimi w całym imperium. W synagogach i na spotkaniach studyjnych zaczął poznawać pisma hebrajskie i koncepcję monoteizmu. Te interakcje obudziły w nim głębokie pytania dotyczące wiary, duchowości i prawdziwego sensu istnienia. Jeszcze o tym nie wiedział, ale te wewnętrzne poszukiwania przygotowywały go do najważniejszej przemiany w jego życiu. W tym kontekście intelektualnych poszukiwań i humanitarnej wrażliwości Łukasz był gotowy na spotkanie, które zmieni jego przeznaczenie. Na jego drodze stanął człowiek, którego przesłanie i osobista przemiana wpłynęły na wszystkich wokół niego. Tym człowiekiem był apostoł Paweł. Teraz, gdy rozumiemy już pochodzenie i pierwsze kroki Łukasza, nadszedł czas, aby zbadać kluczowy moment, w którym spotkał Pawła i rozpoczął swoją podróż w wierze chrześcijańskiej. Spotkanie Łukasza i Pawła miało miejsce w mieście Troas, około pięćdziesiątego pierwszego R podczas drugiej podróży misyjnej apostoła. Zapis tego momentu w dziejach apostolskich jest subtelny, ale znaczący. Od rozdziału szesnastego, wersetu dziesiątego, tekst zaczyna używać pierwszej osoby liczby mnogiej, wskazując, że autor, Łukasz, dołączył do grupy. Ten drobny szczegół wyznacza początek jednego z najważniejszych partnerstw we wczesnym chrześcijaństwie. Paweł był już centralną postacią we wczesnym Kościele. Z prześladowcy chrześcijan stał się największym obrońcą wiary. Jego dogłębna znajomość Pisma Świętego i umiejętność argumentowania sprawiły, że stał się potężnym kaznodzieją. Dla Łukasza, lekarza przyzwyczajonego do szukania racjonalnych wyjaśnień i konkretnych dowodów, spotkanie z Pawłem stanowiło wyzwanie i jednocześnie objawienie. Towarzysząc Pawłowi w jego podróżach, Łukasz miał bezpośredni kontakt z ekspansją chrześcijaństwa. Widział, jak Ewangelia przemieniała ludzi z różnych środowisk i kontekstów. W każdym mieście, synagodze i na każdym placu był świadkiem uzdrowień, nawróceń i powstawania wspólnot wiary, ale był także świadkiem prześladowań, uwięzienia i ciągłych gróźb wobec wyznawców Chrystusa.
Jego nawrócenie na wiarę chrześcijańską nie było impulsywne ani oparte wyłącznie na emocjach. Jako lekarz i badacz szukał dowodów. Uważnie obserwował skutki chrześcijańskiego przesłania i zdał sobie sprawę, że przemiana w życiu ludzi była realna. Ewangelia nie była tylko zbiorem idei religijnych, ale siłą, która zmieniała serca i zachowanie. Łukasz postanowił nie tylko podążać za Pawłem, ale także dokumentować wszystko, co widział. Jego duch śledczy doprowadził go do przesłuchiwania świadków, nagrywania przemówień i zbierania szczegółowych informacji. Zrozumiał, że wiara chrześcijańska nie może być podtrzymywana jedynie przez ustne tradycje. Konieczne było pozostawienie jasnego i precyzyjnego zapisu wydarzeń, aby przyszłe pokolenia mogły poznać prawdę. Oprócz bycia uczniem i kronikarzem, Łukasz stał się również istotnym wsparciem dla Pawła. Jako lekarz dbał o zdrowie apostoła, który często borykał się z trudnościami fizycznymi. W swoich listach Paweł nazywa go ukochanym lekarzem, co jest oznaką ich silnej przyjaźni, która rozwinęła się na przestrzeni lat. Wyzwania związane z podróżami misyjnymi były bardzo intensywne. Musieli stawić czoła długim podróżom, niesprzyjającym warunkom i ciągłym zagrożeniom. Ale Łukasz pozostał u boku Pawła, nawet w najtrudniejszych czasach. Kiedy apostoł został uwięziony w Rzymie, Łukasz był jednym z niewielu, którzy go nie opuścili. Ta lojalność świadczyła nie tylko o przyjaźni, ale także o głębokim zaangażowaniu w misję chrześcijańską. W tym okresie Łukasz miał bezpośredni kontakt z innymi przywódcami wczesnego Kościoła. Poznał Piotra, Jana i prawdopodobnie Marię, matkę Jezusa. Spotkania te miały fundamentalne znaczenie dla jego późniejszej pracy. Słuchając relacji apostołów i innych świadków, gromadził materiał do tego, co miało stać się jego największym dziedzictwem – napisania Ewangelii Łukasza i dziejów apostolskich. Z biegiem lat Łukasz zdał sobie sprawę, że historia Jezusa i rozwoju Kościoła musi zostać zapisana w zorganizowany sposób. Czas mijał, a wielu naocznych świadków wydarzeń zaczęło się starzeć lub doświadczać prześladowań. Zdał sobie sprawę, że jeśli nie zapisze wydarzeń, ryzyko zniekształceń lub strat w przekazywaniu wiadomości będzie ogromne. Teraz, gdy rozumiemy, w jaki sposób Łukasz stał się częścią misji chrześcijańskiej, prześledźmy, jak wykorzystał swoje wykształcenie medyczne i talent pisarski do stworzenia dwóch najważniejszych tekstów w Nowym Testamencie. Łukasz rozpoczął swoją pracę pisarską z jasnym celem dokładnym zapisem faktów o Jezusie i rozwoju wczesnego Kościoła. Nie chodziło mu tylko o opowiadanie historii, ale o stworzenie wiarygodnego dokumentu opartego na szczegółowych badaniach. W prologu do swojej Ewangelii wyjaśnia, że jego relacja została zbudowana na podstawie dokładnych badań i wywiadów z naocznymi świadkami. W przeciwieństwie do Mateusza i Jana, którzy byli bezpośrednimi uczniami Jezusa, oraz Marka, który oparł swoją Ewangelię na relacjach Piotra, Łukasz musiał szukać pierwotnych źródeł, aby skompilować swoją narrację. Jego metoda była skrupulatna, podobna do metody historyka lub lekarza diagnozującego złożony przypadek. Sprawdzał informacje, weryfikował szczegóły i tworzył spójną oś czasu wydarzeń. Jednym z jego głównych źródeł mogła być Maria, matka Jezusa. Łukasz jest jedynym ewangelistą, który zapisał intymne szczegóły dotyczące dzieciństwa Chrystusa, takie jak zwiastowanie anioła, wizyta u Elżbiety i pieśń Maryi Magnificat. Tak osobiste i szczegółowe informacje sugerują, że miał on bezpośredni dostęp do osób bliskich Jezusowi. Ponadto Łukasz wyróżniał się dbałością o kontekst wydarzeń historycznych. Często wspomina o władcach, spisach ludności i wydarzeniach politycznych, które umiejscawiają narrację w konkretnych momentach historii. Ta dokładność została potwierdzona przez znaleziska archeologiczne, wzmacniając jego wiarygodność jako historyka. Inną uderzającą cechą Ewangelii Łukasza jest jego szczególna uwaga poświęcona osobom z marginesu społecznego. Jako lekarz rozwinął wyjątkową wrażliwość na tych, którzy cierpieli, co znajduje odzwierciedlenie w jego pismach. Jego Ewangelia kładzie nacisk na chorych, ubogich, kobiety i cudzoziemców, pokazując, jak Jezus przełamał bariery społeczne i przyjął tych, którzy zostali odrzuceni przez społeczeństwo. Był także ewangelistą, który najbardziej podkreślał rolę kobiet w służbie Jezusa. Relacje takie jak o kobietach, które wspierały posługę Jezusa, o przebaczeniu grzesznikowi w domu Szymona i o zmartwychwstaniu opowiedzianym najpierw kobietom, pokazują inne i postępowe spojrzenie na tamte czasy. Łukasz poświęcił się również szczegółowemu zapisowi przypowieści Jezusa. Niektóre z najbardziej znanych, takie jak o synu marnotrawnym i dobrym Samarytaninie, pochodzą wyłącznie z jego Ewangelii. Jego talent pisarski ujawnia się w sposobie, w jaki skonstruował te narracje, czyniąc je niezapomnianymi i dostępnymi dla różnych odbiorców. Po ukończeniu swojej Ewangelii Łukasz kontynuował swoją misję, pisząc Dzieje Apostolskie. Ten drugi tom śledzi historię wczesnego Kościoła od wniebowstąpienia Jezusa do podróży misyjnych Pawła.
Łukasz był obecny przy wielu wydarzeniach opisanych w dziejach apostolskich, co zapewniło jeszcze większą dokładność jego relacji. Zapisał zstąpienie Ducha Świętego w dniu Pięćdziesiątnicy, rozwój Kościoła w Jerozolimie, nawrócenie Pawła i wyzwania, przed którymi stanęli chrześcijanie w obliczu prześladowań. Księga Dziejów Apostolskich pokazuje również, jak Ewangelia przełamywała bariery kulturowe. Łukasz opowiada o włączeniu pogan do wiary chrześcijańskiej, podkreślając takie wydarzenia jak nawrócenie setnika Korneliusza i Sobór Jerozolimski, który zdecydował, że nawróceni nie muszą przestrzegać wszystkich żydowskich tradycji. W całej narracji Łukasz wyjaśnia, że rozprzestrzenianie się Ewangelii nie było tylko ludzkim przedsięwzięciem, ale dziełem kierowanym przez Ducha Świętego. Dokumentuje on cuda, wizje i boskie wskazówki, które prowadziły rodzący się Kościół w jego misji. Teraz, gdy rozumiemy, w jaki sposób Łukasz zapisał wydarzenia, które ukształtowały chrześcijaństwo, przyjrzyjmy się jego znaczeniu w historii wiary i jego trwałej spuściźnie. Spuścizna Łukasza wykracza daleko poza jego umiejętności pisarskie i historyczne. Jego praca nie tylko zachowała historię Jezusa i wczesnego Kościoła, ale także ukształtowała sposób, w jaki Ewangelia była rozumiana i przekazywana przez wieki. Jego Ewangelia i Księga Dziejów Apostolskich stanowią około jednej czwartej Nowego Testamentu, co czyni go jednym z najbardziej wpływowych autorów biblijnych. Jego szczegółowe, ostrożne podejście i przywiązanie do historycznej dokładności sprawiły, że jego pisma stały się niezbędnym źródłem dla naukowców i chrześcijan w każdym wieku. Jednym z najbardziej niezwykłych aspektów jego pracy jest nacisk na uniwersalność przesłania Chrystusa. Łukasz wyjaśnia, że zbawienie nie było przeznaczone tylko dla Żydów, ale dla wszystkich narodów. Jego Ewangelia śledzi genealogię Jezusa wstecz do Adama, a nie zatrzymuje się na Abrahamie, jak to zrobił Mateusz, pokazując, że misja Chrystusa rozciąga się na całą ludzkość. Co więcej, nieustannie wzmacnia współczucie Jezusa dla zmarginalizowanych. Jego Ewangelia podkreśla boskie miłosierdzie i znaczenie przebaczenia, przedstawiając historie, które pokazują Boga witającego tych, którzy byli pogardzani przez społeczeństwo. Perspektywa ta pomogła ukształtować chrześcijańskie rozumienie inkluzji i łaski. Innym ważnym punktem spuścizny Łukasza jest jego przedstawienie roli Ducha Świętego. Zarówno w Ewangelii, jak i w Dziejach Apostolskich opisuje on, w jaki sposób Duch Święty prowadził Jezusa, apostołów i wczesny Kościół. Jego narracja pokazuje, że rozwój wiary chrześcijańskiej nie był jedynie wynikiem ludzkich strategii, ale ciągłego boskiego działania.
Z historycznego punktu widzenia pisma Łukasza miały również znaczący wpływ na chrześcijańską apologetykę. Jego troska o weryfikowalne fakty i przywiązanie do historycznej dokładności sprawiają, że jego Ewangelia jest istotnym elementem obrony wiary przed krytyką i sceptycyzmem. Zakotwiczając swoją narrację w potwierdzonych wydarzeniach i postaciach historycznych, Łukasz oferuje solidne świadectwo autentyczności relacji o Jezusie. Łukasz pozostał wierny swojej misji do końca życia. Chociaż niewiele wiadomo o jego ostatnich latach, tradycja chrześcijańska potwierdza, że kontynuował swoją posługę do późnej starości, służąc Kościołowi i zachęcając wiernych. Niektóre relacje wskazują, że zmarł w podeszłym wieku, prawdopodobnie z przyczyn naturalnych, w przeciwieństwie do wielu innych apostołów, którzy ponieśli śmierć męczeńską. Jego dzieło nigdy jednak nie straciło na znaczeniu. Przez wieki uczeni i chrześcijanie z całego świata nadal studiowali jego pisma, znajdując w nich bogate źródło wiedzy duchowej i historycznej. Jego precyzja, wrażliwość i oddanie prawdzie sprawiają, że jego dzieło jest nadal jednym z najbardziej szanowanych zarówno w kontekście religijnym, jak i poza nim. Historia Łukasza uczy nas, że Bóg może wykorzystać każdy zawód, talent lub zdolność do realizacji swoich celów. Grecki lekarz, wyszkolony w najlepszej tradycji naukowej swoich czasów, stał się kronikarzem jednego z najważniejszych wydarzeń w historii ludzkości. Jego kliniczne oko i rygor badawczy były podstawowymi narzędziami w rejestrowaniu życia Jezusa i narodzin Kościoła. Jeśli ta historia zainspirowała cię i wzbudziła zainteresowanie innymi kluczowymi postaciami z Biblii, koniecznie kontynuuj odkrywanie tego wszechświata. Każda postać ma coś do przekazania, a każda relacja ujawnia więcej na temat Bożego celu w historii ludzkości. Do zobaczenia w następnym filmie.